Cześć, siemaneczko, to ja was Enderman. Widzę was i lubię, ale nie kocham. Dobra, a teraz tego serio. Witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Single Player. Coś ja jakiś żwawy jestem, jakbym dopiero wstał, a właśnie to się stało. A więc siema, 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 siema. Jak widać mam dynki, pada deszczyk, zobaczymy, czy możemy go wyłączyć. Odpowiedź brzmi nie. Mamy kakao, ale domku dalej nie. Nie wiem, czy go robić, zastanawiam się jeszcze. Yy, najprawdopodobniej pojawi się on już, jak już chyba powiedziałem w trzecim odcinku. Ale jeszcze nie jestem pewien. Jej, będę miał jabłko! Będę musiał tylko zdobyć dużo złota. Ale możemy się tym cieszyć, nie? Mam jabłko. Zawsze coś. Sukces. Miłość czy sukces? Owieczka z saskiej porcelany nie miała taty ani mamy. Okej. Co to ja miałem w tym odcinku zrobić? Zapomniałem. I okej, zmierzamy przez świat. A ten świat... Dynia! Każę jej, że nie przybywam w pokoju. Pani Dynio. Dzień dobry. Dzień doberek. Witam panią. Witam serdecznie. Witam. Witam jeszcze serdeczniej. Okej. Okay. Te trzeszczenie kompas, sorry, jeżeli słyszycie, bo ja nie słyszę ogólnie tak no, normalnie. Słuchawek zapomniałam założyć. Ale mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, jeżeli coś trzeszczy. Staram się jak najszybciej to naprawić, czyli założyć słuchawki. Ale to nie teraz, teraz się nie będziemy z tym śpieszyć. Właśnie, panowie owieczkowie, niestety, ale... No. Zaraz wam powiem co, ale... Ale niestety... Rachciach, ciach, jestem terrorystą! Aha, ha, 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 aha, ha, ha. Pokaż się tu. Hihihihihihi.
Okej, dobra. Mam już y, wełnę na łóżko, już nie będę spał y, nie śpiąc. Dobra, zrobimy sobie drewno. Postawimy je tutaj. Panów postawimy tutaj. A pana łóżko postawimy tutaj. Okidoki. Placusek, placusek, placusek. Zielo żółciutki ma garnituszek. Bo Enderman był i mu nasrał. Na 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 na. Placusek, placusek, placusek. Dobra, nieważne. Ogarnę się już, okej. Bądźmy normalni. Nie bądźmy na... Nienormalni, okej. Tak to powiedzmy. Jak widać, przerwa moja skończyła się szybciej z powodu tego, że informatyk był szybszy niż mi się wydawało. Yy, wirusów niestety nie udało się usunąć, bo informatyk wyjechał, a informatykiem byłem ja. Żartuję. Yy, potem informatykiem byłem ja. Więc naprawiłem tylko parę rzeczy, które spowodowały, że bezproblemowo mogę nagrywać. Tylko to mi się udało, bo jakoś za mądry w kompach nie jestem. No bo po co się na tym znać? Co jakiś jestem yy, znawca komputerów i tych, i T P tych takich? Pety. Dobra. Złożę petycję! Okidoki. Małe koki. Una cosita la tatita every girl. Nie wiem nawet co mówię, bo ja coś tam gubię. Na lubię, lubię. Okej, w sumie powinienem był to zrobić poza odcinkiem, ale już nie wiedziałem, co w tym odcinku pokazać, co by tam zrobić. <coughs> Fuck. Jakbym kiedyś przez przypadek wpadł do kopalni, na pewno to nagram. To nie wątpcie i nie bójcie się o to, że nie nagram. Raz, dwa mieczy kilof już są. Łopata. Siekiera. Raz, dwa, trzy. I chyba tyle mi wystarczy. No, po co mi więcej rzeczy, których chyba już nie, to nie trzeba mi. Raz. Miecz. Yy, dwa. Łopata. Trzy. Siekiera. I łopata, miecz, siekiera, kilof.
Kailow! I love you, Kailow, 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 love, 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 love. Kailow, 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 love, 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 love. I love Kailow, love, love, I love Kailow, love, love. I love Kailow, I, I love Kailow. Okidoki. Dobrze, bo już stąd wyjdziemy, bo to miejsce przypomina mi babcię z Terci. No, wyskocz stąd. No, wreszcie, wreszcie wyskoczył. Haha, mucha, bucha. Wychodzimy, zetniemy troszeczkę drewienka, nie chce mi się. Mm, pójdziemy dalej, zetniemy sobie troszkę drewienka. Nie chce mi się. Pójdziemy dalej. Pokopiemy sobie trochę menelskiego źródła. Nie chce mi się. Ym, Ui, idę sobie boso przez świat. Dobra. A tutaj zarządzam krótkie cięcie. Nie jest. Zostawię sobie tu checkpointa. W razie gdybym wychodził. Jak to się te? Nie. H, G, F, J, K, L, P. Kurde, chyba w tej wersji, co ja gram, nie dało się checkpointu sta- Serio. P, L, P, L, A. Kurde, dobra, idę do kopalni na chama. Najwyżej nie wrócę do domku. Ale mi kopalnia... A nie, jest kopalnia, jest. Okej, pójdziemy sobie tutaj. Tak jak mówiłem, znalazłem kopalnię, to to nagrywam. Jest żelazo. Już początki dobrej przygody. I opłacalnej przygody przede wszystkim. Widać, że opłaca się tutaj być. Już nie będę tylko jakimś jaskiniowcem, co się w kamieniołomach bawi. Mam nadzieję, mam nadzieję, bo tutaj jest tak trochę ciemno, że nic nie pominę. Że, nie, że znajdę jakiegoś spawna, nie odchodząc za daleko od domu. Tutaj. Tutaj będzie fajniej. Co pan tutaj chowa? Ja, jakaś druga strona. Ja nie wierzę. Zwykła druga strona, przeciętna, zwykła, głupia druga strona.
Niepotrzebne, niepotrzebne. Zaraz tutaj się trochę rozejrzymy. Ale nie będę się oddalał od domku. Ja tylko żelazo zbiorę na zbrojkę i tak dalej. Bo żelazo dzisiaj, w dzisiejszym od-, fuck. W dzisiejszym odcinku jest najważniejsze. Nie wiem, czy o tym wiecie. E, nic tutaj chyba nie ma. Nie, tylko kamień. Nędzny. Dobra. Idziemy. Idąc dalej, cóż to znajdziemy? Okej, idę dalej. Tutaj nic nie ma. Tutaj też nic. Nie, to coś jest. Dobrze. Słuchajcie, wyszedłem już z kopalni, zdobyłem trochę rzeczy. Poza odcinkiem postanowiłem wybudować dom. Pamiętajcie o subskrypcji i lajku. Jak widać, pospieszyłem się. Ale do zobaczenia w następnym odcinku. To nara, cześć!